Natychmiast przestań to mówić, jeżeli masz do czynienia z osobą w żałobie. On jest teraz w lepszym miejscu. Nie, on nie jest w lepszym miejscu. Jego miejsce jest przy jego bliskich. Tak widzą jego bliscy tę sytuację. Wszystko dzieje się z jakiegoś powodu. Nie ma powodu, dlaczego bliska osoba odeszła. Nie doradzaj. W momencie, gdy ktoś stracił bliską osobę, nie jest jej potrzebne żadne poradnictwo. Jest jej potrzebne to, aby została wysłuchana. Jeżeli poprosi ciebie o poradę, to tak, wtedy jest okej. Zawsze jeszcze masz syna albo córkę. Osoba, której dziecko zmarło i ma jeszcze inne dzieci, myśli tak, mam syna i córkę i kocham go, ale przez to umniejszasz mój ból po stracie dziecka. O, czujesz się już lepiej, czy jesteś jeszcze w żałobie? Jesteś silna. Bóg nie da ci